Każda roślina to żywy organizm. Nie popadając w skrajność i w nadmierną antropomorfizację, to jednak muszę to powiedzieć, zanim przedstawię Wam kolejną naszą propozycję, bo ta roślina, czy nam się to podoba, czy też nie, posiada swoją osobowość. Dziś zaproponuję Wam nieoczywistą relację z drzewem w naszych zamkniętych przestrzeniach. Dzisiejszy materiał poświęcam fikusowi. Roślina ta doskonale dopełni aranżacji naszej przestrzeni, natomiast trzeba pamiętać, że jest to drzewo, a ponadto zdawać sobie sprawę, że fikus lubi strzelić focha i aspirować po czasie do roli współlokatora. Jeżeli jednak znajdziecie odpowiednie miejsce w waszych domach, gdzie fikus dobrze się poczuje, przyrosty będą wzbudzać zazdrość u odwiedzającej was rodziny oraz przyjaciół. Natomiast jeżeli zadecydujecie za fikusa i zmienicie mu stanowisko, możecie usłyszeć fragment utworu rockowego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Mój jest ten kawałek podłogi. Może się okazać, że fikus będzie chciał wrócić na swoje poprzednie stanowisko, manifestując to zrzucaniem liści. Fikus, czyli inaczej figowiec, od wielu lat cieszy się niesłabnącą popularnością w domach, ale także w biurach i w miejscach użyteczności publicznej. Dzięki swojej drzewiastej formie doskonale sprawdza się przy aranżacji tych dużych przestrzeni. Dlatego często możemy spotkać go w galeriach handlowych, halach wystawowych czy też na lotniskach. Jest to roślina z rodziny morwowatych, która występuje na wszystkich kontynentach w strefie międzyzwrotnikowej. Obejmuje prawie dziewięćset gatunków, z czego największe zróżnicowanie występuje w Azji Południowo-Wschodniej, gdzie w dżungli fikusy potrafią żyć setki lat. Następnie w Afryce i w Ameryce Południowej. Fikusy są to rośliny, które zawierają w sobie tak zwany sok mleczny, czyli inaczej lateks. Jest to takie białe mleczko, które możemy czasem zobaczyć, jak przypadkiem zdarzy Wam się zranić Waszego fikusa, to właśnie ta substancja zaczyna się z niego wydobywać. Lateks jest wykorzystywany w zależności od rodzaju fikusa do produkcji różnego rodzaju kauczuku albo do produkcji leków.
Figowiec pospolity natomiast od ponad sześciu tysięcy lat jest uprawiany ze względu na swoje owoce, czyli figi, które przez setki lat dostarczały cennych witamin oraz minerałów, a także urozmaicały dietę. Zanim jednak przejdziemy do omówienia wymagań uprawowych fikusa, zaprezentuję Wam kilka posiadanych przeze mnie odmian. Fikus jest drzewem, więc ile drzew można mieć w domu? Jak widzicie, ja mam ich całkiem sporo. Pierwsza odmiana, którą chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to nasz dzisiejszy frontman, czyli ficus elastica robusta, inaczej figowiec sprężysty. Jest to odmiana, która pochodzi z Półwyspu Indyjskiego, Indochin oraz Malezji. Wygląda ona bardzo elegancko przez swój taki zwarty pokrój i zachwyca niewątpliwie tymi swoimi skórzastymi, błyszczącymi liśćmi. Jest to jedna z najbardziej popularnych odmian fikusa, która w polskich domach królowała już w czasach P R L u. Kolejna odmiana, którą dzisiaj Wam pokażę, to mój ulubieniec. Jest to ficus elastica tineke. Pochodzi ta odmiana z azjatyckiej dżungli i zachwyciła mnie ona mnogością barw liści, która łudząco przypomina mi pociągnięcia pędzlem po płótnie. Ma bardzo interesujące takie białe wybarwienie liści. Przy tych młodych liściach jest to często żółte wybarwienie, ale z czasem jest coraz bardziej jasne. Jest to bardzo ciekawa, kompaktowa odmiana fikusa, która rośnie od metra pięćdziesiąt do trzech metrów w zależności od wielkości waszego pomieszczenia. Kolejna odmiana to fikus ginseng, czyli inaczej fikus tępy. On naturalnie występuje na górskich zboczach południowych Chin. Jak widzicie, łudząco przypomina on drzewko bonsai, po-, ponieważ posiada taki charakterystyczny pień. I tutaj ten fikus, e, ma takie rozgałęzienia, na których liście rosną w takich zbitych kępach. Kolejna odmiana, którą dzisiaj Wam pokażę, to ficus elastica belize. Jest to zielono-różowa piękność, która dodaje charakterystycznego, kolorystycznego akcentu każdemu wnętrzu. Odmiana osiąga maksymalnie dwa metry wysokości i pochodzi głównie z Indii. Jak widzicie, te młode liście zupełnie inaczej, po prostu każdy liść jest inny, ale wybarwiają się tutaj z takim elementem różowego koloru. Później z czasem, kiedy te liście są starsze, one są też z wybarwieniem, ale takim bardziej żółtawym. Natomiast naprawdę dzięki temu, że każdy liść jest inny, dodaje świetnego, kolorystycznego akcentu waszemu wnętrzu.
Następna odmiana to fikus benjamina kinky. Tutaj mamy tego fikusa. Ten fikus jest rośliną o pokroju takiego małego drzewka. Jest niezwykle dekoracyjny przez swoje takie drobne, żółto-zielone liście. One czasami tak lekko się skręcają. Ta odmiana sprawdza się praktycznie w każdym miejscu. Jest to odmiana, która dorasta maksymalnie do siedemdziesięciu pięciu centymetrów, przez co doskonale nadaje się do takich małych pomieszczeń i możecie na przykład zabrać sobie takiego fikusa do pracy, do biura. Występuje on naturalnie w Indiach, gdzie wcale nie jest taki mały i przeważnie jest wykorzystywany do aranżacji e, takich dużych wnętrz przez architektów zieleni. Nie obawiajcie się, kiedy ten fikus zacznie Wam masowo gubić liście, ponieważ ten fikus benjamina kinky oraz fikus ginseng odradzają się jak feniks z popiołu i w mig obradzają nowymi liśćmi. Ostatnia odmiana, którą posiadam, to jest ten duży fikus, który jest tutaj schowany trochę tak obok mnie, ponieważ jest w dość dużej i ciężkiej donicy. To jest fikus lyrata, czyli inaczej fikus dębolistny. Swój ciekawy wygląd oraz nazwę zawdzięcza temu kształtowi liści, które wyglądają jak skrzypce albo jak liście dębu. Jak widzicie, te liście są naprawdę takie bardzo, bardzo duże i one nie są tak jak typowe liście fikusa, tutaj takie skórzaste. One są takie delikatne, ale są bardzo duże. Bardzo ciekawe w tej odmianie jest to widoczne, jasne unerwienie na tej soczystej zieleni, co sprawia, że jest on naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Ten fikus ma ciężkie liście, dlatego dobrze dać mu podporę. Ja mam akurat tutaj taki mały bambusowy kijek, ale ten fikus nie rośnie zbyt szybko, więc z czasem będę mogła ten kijek sobie wymienić, żeby ewentualnie przyczepić sobie tutaj jakimiś opaskami, aby się przypadkiem nie złamał. Ten fikus naturalnie występuje w tropikalnych lasach deszczowych Afryki Zachodniej i on, słuchajcie, w tych naturalnych warunkach rośnie do trzydziestu metrów. W domu rośnie wolno, ale jak zaczyna rosnąć, to raczej nie ogranicza się wielkością pomieszczenia, więc jeżeli nie będzie Wam odpowiadała już wysokość tego Waszego fikusa, spokojnie możecie go obciąć, tą wierzchołkową sadzonkę i sobie ukorzenić i mieć dwa fikusy. To tyle, jeżeli chodzi o odmiany i za chwilę powiem Wam o warunkach uprawowych i pielęgnacyjnych fikusa.
Fikus jest drzewem, dlatego w dowolny sposób możecie go przycinać. Pamiętajcie jednak, aby takie zabiegi wykonywać wiosną, a odcięte sadzonki wierzchołkowe fikusa nie powinny sprawiać Wam większego problemu przy próbie ich ukorzenienia. Fikus jest rośliną chimeryczną, ale jeżeli zapewnimy mu kilka elementów, nie jest to roślina, która ma jakieś szczególne wymagania uprawowe i potrzebuje mnóstwa naszej uwagi. Kapryśność fikusa wynika głównie z tego, że bardzo nie lubi on zmiany miejsca. Nie lubi również być w towarzystwie, takim bliskim towarzystwie innych roślin. Woli żyć indywidualnie na swoich własnych zasadach. Jeżeli w Waszej przestrzeni brakuje takiego dużego akcentu zieleni, który dopełni aranżu i zapełni puste miejsce, wybierzcie właśnie fikusa. Jest to roślina, która preferuje rozproszone światło. Nie polecam ustawiania fikusa w takim bezpośrednim, ostrym słońcu, ponieważ może dojść do poparzenia liści. Jeżeli chodzi o podlewanie, to fikus, jak większość roślin, nie lubi przelewania. Podlewamy go wtedy, kiedy podłoże przeschnie, natomiast jeżeli wyjeżdżacie często, czy to w ramach spraw służbowych, czy prywatnie, nie musicie nadto martwić się o regularne podlewanie fikusa. Fikus bardzo dobrze radzi sobie z przesuszeniem, ale pamiętajmy z okresowym i nie róbmy tego notorycznie. E, jakie podłoże wybrać do fikusa? Tak naprawdę, jak to powtarzam już jak mantrę w tym materiale, fikus jest drzewem, więc w środowisku naturalnym radzi sobie w przeróżnych podłożach. Dlatego nie ma indywidualnego, takiego dedykowanego mm, podłoża w ramach tego jego naturalnego środowiska występowania i powinien sobie poradzić naprawdę w różnorodnych podłożach. Dobrą propozycją do fikusa będzie ziemia uniwersalna, a jeżeli chcecie wzbogacić to podłoże, możecie do tej ziemi uniwersalnej dodać perlitu, keramzytu o drobnej frakcji albo wermikulitu. Tutaj odsyłam Was do naszego materiału o podłożach, gdzie znajdziecie wszystkie informacje. Dzięki tym składnikom Wasza ziemia zyska takiej lekkości, podłoże będzie bardziej przepuszczalne, umożliwi to odpływ nadmiaru wody, ale również dzięki na przykład perlitowi będzie ono lekko wilgotne i fikus będzie mógł pobrać sobie wodę stopniowo. Fikus lubi być nawożony raz na jakiś czas. W ramach grupy MistejkProjekt i naszego przekonania, że z natury płynie wiele fantastyczności, ja do swoich fikusów dodałam takie niewielkie bryłki gliny, które stopniowo uwalniają do podłoża mnóstwo składników mineralnych i pomaga również to w utrzymaniu tej wilgoci podłoża.
Fikusy posiadają drobne, ale dość takie rozbudowane systemy korzeniowe. Jak widzicie teraz na tych zdjęciach, które wykonałam podczas przesadzania moich fikusów. Wybierając donice, ja postawiłam na dużo większe donice. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że nie jest koniecznym przesadzanie fikusa co roku, ponieważ jest to bardzo pracochłonne, jeżeli macie dużo roślin. Jest to duży plus dla osób zabieganych, dla takich, które nie mają czasu, żeby pamiętać o wszystkim, niczym o przeglądzie samochodu raz do roku. Dlatego na start polecamy wybrać dużo większą donicę i przesadzić waszego fikusa, kiedy widzicie, że w tej obecnej donicy nie ma już miejsca. Przesadzając roślinę w ten sposób, po pierwsze, nie musicie o wszystkim pamiętać, o wszystkich zabiegach pielęgnacyjnych, o tym przesadzaniu zapisywać w kalendarzu, a wasza roślina nie będzie się stresować i nie będzie gubić liści, a będzie wytwarzać nowe. Z racji tego, że mój fikus elastica robusta jest dość duży i funkcjonuje ze mną już od jakiegoś czasu, on dość szybko rozwija te swoje nowe liście. Rósł sobie do tej pory w małej doniczce, a jak widzicie, system korzeniowy mojego fikusa dość mocno się rozbudował. Postanowiłam go przesadzić. Wybrałam do tego celu doniczkę o kilka rozmiarów większą. Jest to doniczka ceramiczna. Wybrałam taką doniczkę, aby za jakiś czas nie martwić się, że mój fikus znowu potrzebuje przesadzenia i aby zanadto go nie stresować. Z racji tego, że jest to donica ceramiczna i nie ma otworów, które umożliwiają odpływ nadmiaru wody, ja postanowiłam zastosować drenaż. Nie jest to konieczne, ja jednak zdecyduję się na wsypanie takiej niewielkiej warstwy keramzytu. No i generalnie z racji tego, że e, fikus lubi nawożenie, a w ramach grupy MistejkProjekt y, uważamy, że w tej naturze jest zawarte całe mnóstwo dobrych rzeczy, to ja do mojego podłoża dodam sobie takie niewielkie bryłki gliny, które stopniowo będą uwalniały składniki odżywcze, składniki mineralne, naturalne do mojego podłoża. Ja sobie tą glinę poukładam. Ta glina również umożliwi zatrzymywanie takiej lekkiej wilgoci w podłożu, więc też nie będę musiała się martwić, że muszę go często podlewać. Myślę, że tej gliny już wystarczy. Sadzę mojego fikusa do ziemi uniwersalnej, do której dodałam odrobinę perlitu oraz wermikulitu. Nie jest to konieczne, bo fikus jest drzewem i poradzi sobie w każdym podłożu, więc możecie wybrać zwykłą ziemię uniwersalną.
lub każde inne podłoże on powinien sobie poradzić. Ja będę sadzić do takiej mieszanki, którą przygotowałam. No i generalnie z racji tego, że on dość wysoko rośnie, ja zastosuję sobie kijek bambusowy, aby go odrobinę ustabilizować i ewentualnie kiedy dojdzie do tego, że roślina będzie już naprawdę bardzo wysoka, będę mogła sobie go zabezpieczyć takimi opaskami do roślin. Ja sobie wsypię odrobinę ziemi i przechodzimy do naszego sadzenia. Z racji tego, że stosuję kijek bambusowy, będę chciała go umieścić w ziemi teraz, aby później przypadkiem nie uszkodzić systemu korzeniowego. Mamy przesadzonego naszego fikusa elastica robusta. Jest to bardzo elegancka i taka wdzięczna roślina, która dość szybko rośnie, szybko rozwija nowe liście. Bardzo ładne liście zresztą, ponieważ są takie naprawdę błyszczące i skórzaste. Jak widzieliście, lekko ubiłam ziemię, ponieważ jeżeli zrobimy to zbyt luźno, no to fikus gdzieś tam może się nam przewracać, ale też warto pamiętać, żeby tej ziemi zbyt mocno nie ubić, aby podlewając roślinę ta woda mogła spokojnie sobie odpłynąć. Mam nadzieję, że mój fikus w tym podłożu i w tej donicy będzie bardzo zadowolony i będzie się zdrowo rozwijał. Wdzięk fikusa często niestety przyciąga szkodniki, takie jak przędziorki, z którymi ja osobiście miałam do czynienia, albo wciornastki. Są to drobne pajęczynki, które naprawdę ciężko zauważyć, dlatego proponuję raz na jakiś czas zrobić przegląd Waszych fikusów, aby sprawy nie poszły za daleko i przędziorki nie opanowały wszystkich Waszych roślin. Fikus jest rośliną niezwykle ozdobną i elegancką, którą dopełnicie aranżacji Waszego wnętrza, ale także i przestrzeni w pracy, pamiętając o tym, że jest to drzewo. Jej mnogość odmian, przybierająca mnóstwo form, a także bogatą kolorystykę sprawi, że dobierzecie fikusa według Waszych indywidualnych potrzeb. Choć w tych naturalnych warunkach przybiera gigantyczne drzewiaste formy, w tych domowych warunkach jest niezwykle kompaktowy. W Waszej sypialni oczyści powietrze. W Waszym salonie przykuje ciekawskie spojrzenia gości, a także wywoła nieco zdrowej zazdrości. W Waszym biurze pomoże Wam w koncentracji, a także doda pozytywnej energii, kiedy poza tą jedną rośliną nic nie nastraja Was pozytywnie. Choć na Florydzie uważany jest za chwast, w Chinach fikus benjamin uważany jest za szczęście, dobrobyt i pomyślność. Są tam uważane nie tylko jako silne rośliny, są tam bardzo często naturalnym rusztowaniem dla budynków.
Przy zapewnieniu tych kilku elementów na start, czyli stanowisko bez ostrego światła, a także dedykowane miejsce dla tego jegomościa, gdzie będzie mógł się rozejrzeć i przywyknąć, odwdzięczy Wam się szybkim wzrostem, a także dopełni aranżacji Waszego wnętrza bez większych nakładów Waszego cennego czasu.